Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was jeszcze z kartkami świątecznymi. Dostałam taką oto kopertkę, nie będę odwracać, tam są moje dane i tej osoby, która mi ją wysłała, a dokładnie jest to nasza stała, w cudzysłowie starawicka Uleńka, Urszulka. Myślę, że Uleńkę wszyscy znają, pamiętają Urszulkę G, nie będę tutaj nazwiska wymieniać. Myślę, że większość wie, o kogo chodzi. I mam tu taką kopertkę, ja pozwoliłam sobie otworzyć, nie będę odwracać, bo są dane. I tu jest przesyłeczka od Moni, od Moniki z kanału Monika Prezentuje. Monia na kanale gotuje, także serdecznie na kanał Moni Was zapraszam. Super przepisy. Monia też pokazuje, co ciekawego kupuje, pokazuje również przeboje w swoim ogródku, co tam dobrego sadzi, robi. Także serdecznie Was do Moni zapraszam. Oczywiście link do kanału zostawię w opisie. Może zaczniemy od tej kopertki, a może zanim zaczniemy, bo ten film zobaczycie w Wielkanoc, to chciałabym Wam wszystkim, bez względu na to, czy ktoś świętuje, czy nie, ja należę właśnie do tej drugiej grupy. Nie bardzo świętuję, od lat w sumie nie świętuję, mało to w sumie na pewno kogo obchodzi, ale <laughs> wszystkim, którzy świętują, życzę wesołych, spokojnych, zdrowych świąt, smacznego jajka i mokrego dyngusa. No i jeżeli jest u Was taka tradycja, to bogatego zająca. A teraz pokazuję Wam, co ja tu mam. Już, już wyciągam, żeby tutaj danych nie pokazywać. Jest piękna, zobaczcie, jaka piękna karteczka radosnych świąt. Nagrywam, to jest ciemno jak cholerka się zrobiło, więc mam lampę włączoną. Mam nadzieję, że nie będzie odbijać. Karteczka i zobaczcie, co ja tu mam. Mam takiego pięknego aniołka. Blond aniołek, tak jak ja. Cudo. Piękny aniołek. Jestem ciekawa, kochana, czy sama zrobiłaś. Jeżeli byś tu była, widziała, oglądała, to napisz mi, jeżeli masz taką ochotę, jeżeli możesz. Mam tu rzeżuchę, tak się ostatnio zastanawiałam właśnie nad rzeżuchą. I właśnie od Uleńki dostałam rzeżuchę wielkanocną, wesołych świąt. Mam również pisankę, no nie trzeba było, kochana, naprawdę jeszcze zdrapki dokładać. Pisanka z numerem piętnastym i piękna karteczka z życzeniami z okazji świąt wielkanocnych. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, radości oraz wiosennego nastroju życzy Urszula. Dziękuję, że jesteś. To ja Ci, kochana, dziękuję, że jesteś.
Kurczę, już tyle lat, jak można powiedzieć, że się znamy. Bardzo się cieszę, że byłaś, jesteś i mam nadzieję, że będziesz. Tobie, kochana, i całej Twojej rodzinie zdrowych i spokojnych świąt życzę. Zdrapiemy sobie pisaneczkę, czy coś tu będzie, czy nie. Nic się, kochana, nie przejmuj. Nawet się nie spodziewałam tutaj jeszcze zdrapeczki od Ciebie. W bonusie szukamy motylka, a jest korona. I szukamy trzech takich samych symboli. Jest drzewo i dzwon, tulipan, baranek, drzewo, podkowa, wiadro i dzwon, dzwon i kurczaczek, słońce, słońce i słońce. Jest jeszcze, zobacz, Uleńko, wygrana. Zdrapeczka od serducha. I ostatnia gra, kwiatuszek, kwiatuszek i tofi. I co my tu mamy? Mamy pięć złotych. No i super, kochana, będę próbowała mnożyć. Czy mi się to uda? Nie wiem, nie obiecuję, ale będę próbowała. Bardzo Ci dziękuję. Szczerze mówiąc, nie bardzo w ogóle widzi mi się ta zdrapka, widząc właśnie na kanałach osoby, które miały paczki, ile jest pustaków. Naprawdę przerażające, no ale lot, prawda? Teraz Wam zaprezentuję tutaj, co ja otrzymałam od Monisi. I tak, może na pierwszy dostałam, słuchajcie, zdrapeczki. Monisia oszalała, sama nie drapie, nie ma z tym nic wspólnego, ale pomyślała o mnie, jak zawsze zresztą. Monia w każdej sytuacji o mnie pamięta, urodziny, święta, także bardzo Ci, kochana, dziękuję. Pozwoliłam sobie nadrapać te zdrapeczki. Mam, zobaczcie, pisanki złotem malowane, takie fajne na jajeczka. Takie coś. Czekajcie, trochę może oddalę, bo się przysunęłam. Mam zajączka czekoladowego, dwa takie zarąbiaszcze jajca z zajączkami. Taki oto, zobaczcie, bazie. Gdzieś sobie zamontuję zaraz bazie z kurczaczkiem. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. I tu jest zapewne kartka z takim jajcem. Proszę bardzo, fajne jajeczko. Sobie tu zaraz odkleję tą kopertkę i już Wam pokażę. Tak jest. O, patrzcie, jakie cudo. Wesołych świąt wielkanocnych Monika prezentuje. Pięknie. Taka, Jezu, jak to <laughs> powiedzieć? Spersan-, spersonalizowana, widzicie, polski język, trudny język, karteczka. No cudo, zarąbiaszczy pomysł, kochana. Zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei, miłości, radosnego wiosennego nastroju, serdecznych spotkań w gronie rodziny, wśród przyjaciół oraz wesołego Alleluja życzy Monika prezentuje. Zarąbiszczy pomysł, zarąbiaszczy. Może w przyszłym roku ja takie cuda wymyślę.
W tym roku przyznaję się bez bicia, w ogóle nie słałam kartek, nie słałam na święta, nie słałam na te święta. Problemy zdrowotne, brak czasu i inne rzeczy się na to nałożyły, także dziękuję wszystkim, którzy o mnie pamiętali, mimo że ode mnie nie dostali karteczek. Bardzo dziękuję. E, nigdy na takie karteczki nie oczekuję, także jest to dla mnie naprawdę wielka przyjemność, że i tak o mnie pamiętacie, ale wiedzcie, że nawet jeżeli byście mi tych karteczek nie wysłali, to ja się na nikogo nie obrażam, bo sama ich w tym roku nie wysyłałam, także dlaczego ktoś miałby do mnie takie karteczki wysyłać, tak? Także wszystko na spokojnie i dziękuję tym, którzy mimo wszystko taką karteczkę do mnie chcieli wysłać. Bardzo Wam dziękuję. Tobie oczywiście, kochana Moniko, i Tobie, Twojej rodzince zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, mokrego dyngusa i bogatego zajączka. Bardzo dziękuję. No świetna karteczka, świetny pomysł. Dodrapiemy te zdrapeczki. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Czy coś tu będzie, czy nie, to się nie przejmujemy. To tam akurat mały pikuś, tylko taki dodatek, którego wcale być nie musiało. Coś tu zepsułam? Nie, już myślałam, że coś zepsułam, jak to ja. Mam nadzieję, że będzie widać wszystko. Mamy monetę. Nic mi się tu, jeżeli by ktoś chciał wiedzieć, nie ułożyło. Cicho biegi. Mogę pomijać, także sorry. Piłeczka. Ale wiecie, kto ślepemu zabroni. Dzwon, jest i dzwon. Nawet nie jeden. Lody, lody, lody. Jest i rower. O, rowerów tutaj nasypali. Kości. Są i kości. Księżyc również jest. Arbuzik. Jest i arbuzik. Słoń. Jest jeden słoń, drugi, trzeci. No, nasypali tych słoni. I rolki. I są rolki, ale nic nam to nie daje. Sprawdźmy sobie kontrolne, kontrolne różne, ale tak jak mówiłam, to jest tylko dodatek i nie przejmujemy się komplet, kompletnie zdrapkami. Boże, polski język, trudny język. Drapiemy krzyżóweczkę, żadnych wyrazów nie mam, chyba że pominęłam. Mamy K, w bonusie nie ma, no ja wiem, no drapię i zasłaniam, no ale wiecie, no stopą drapać nie będę, inaczej nie potrafię, także kto jest w stanie oglądać, dziękuję, kto nie jest, to niech nie ogląda. Żadna strata, przy tych moich zasięgach, wyświetleniach to już nic nie zmieni. <laughs> Mamy A, no to A trochę podrapiemy. O, poczekajcie na chwilę, muszę się rozłączyć, bo dzwoni mój małżonek.
Ok, jestem z powrotem, no widzicie, no żyć beze mnie nie może chłopina. Mam nadzieję, że będzie widać, coś tu się chyba mi z tą rozdzielczością, mam wrażenie, zepsuło od tego światła, ale no co ja zrobię, jak nic nie zrobię. O, może tak będzie trochę lepiej. I co? Tu mi się ułożył gaz i to chyba wsio, bo dodrapałam sobie jeszcze szybko te A. Mamy J, w bonusie nie ma. Tu jest J, a tutaj nie ma. Nie ma albo nie widzę. Kolejna literka to jest O, w bonusie dalej nic. No jak to w bonusach, wiecie. Lotto jest oszczędne. Przecież by zbankrutowali biedaki. O, o, o. I to chyba tyle. Jest T, jest w bonusie. Tu mamy T, tu, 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 tu. Tu się nam układa drugi wyraz. Tag. Ok. T, T, T. O, tu jeszcze O. Widzicie, no pomijam życie, nie? Życie. Mamy P. Tu jest P. Tu jest P. I to tyle. H. No te H to mi było potrzebne. H, H, H. Ok, chyba wsio. E. W bonusie jest E. No ale L nie dadzą, bo to było szaleństwo. Układa nam się Noe. Noe, Noe. Tu mamy E, tu E. Ok, chyba tyle. I ostatnia literka jest to F. Czy F nam tu coś da? Tu nam się układa figa, ale to jest drugi wyraz, czyli figa z makiem. Ok, sprawdźmy sobie kontrolne. A, A, G. Dokładnie, zdrapeczka jest przegrana, ale tak jak mówię, tym się nie przejmujemy. Bierzemy się za drugie super linie. I kolejny symbol jest to kluczyk. Mamy leżak, czy gdzieś jest leżak, tak jest. Kolejny symbol moneta, ale nie widzę. Jest sakwa, ale też nie widzę. Wiatrak, wiatrak jest, tu jest drugi wiatrak. Kolejny symbol jest to motyl, ale nie ma. Klapunie, klapunie są. Piłka, piłkę też widziałam, są i one, nawet parę. Kolejny symbol ptasiur, jest tu ptasiur, tu przedostatni symbol jest diament.
I ostatni symbol jest to czapka. Czapka jest, ale nic nam tu nie daje. Kontrolne mamy różne. I ostatnia zdrapeczka, krzyżóweczka też nadrapana, nic mi się tu nie ułożyło. Menora w bonusie. I lecimy, mamy T, w bonusie nie ma. T, T, T. Mamy T, T, T. M jest w bonusie. M, M, M. Mamy M. <clears throat> Przepraszam. Układa nam się mit. Chyba tyle. Kolejna literka N w bonusie jest. Kuszą jak zwykle. Mędy. <clears throat> Przepraszam, no, bo na pewno A nie będzie. Nie wierzę w to. <laughs> N, N, N. Tu jest N, tu jest N. OK. Kolejna literka jest to G. Aż jedna. Także szaleństwo. Mamy F. Tu jest F, jedno F, tu jest. I to chyba tyle. Mamy L. L to nam było potrzebne w tamtej. Układa nam się elf. L, L, L. Chyba tyle. Kolejna literka, no jest to O, tak, tak, stały temat, ich kuszenie. Mamy pole, drugi wyraz i druga krzyżóweczka. Oko, chyba tyle. Przedostatnia literka V, no tu jest V, a tu chyba nie było. I ostatnia literka jest to C. Tu mamy C, tu, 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 tu. I to chyba tyle. Nie będę przeciągać. Sprawdźmy sobie kontrolne U, O. Ale nic się, kochana, nie przejmuj. Bardzo Ci dziękuję, że w ogóle o mnie pomyślałaś, bo sama nie masz nic wspólnego z lottowym hazardem. Bardzo dziękuję za karteczki Tobie, Uleńko, i Tobie, Monia. Mam tu pięć złotych od Uleńki na pomnożenie. Mam rzeżuchę, pięknego aniołka. Mam tu od Moni na jajca, nakładeczki, lizaczka, jajeczka czekoladowe. Takiego bazia sobie zaraz zamontuję. Zostawcie dla dziewczyn serducha, coś miłego w komentarzu, a ja się z Wami żegnam. Jeszcze raz życzę Wam zdrowych, wesołych i spokojnych świąt wielkanocnych. Pa, pa, pa!